W codzienniku artystycznym Wojciech Cieśniewski i jego Tytus znów jest w domu, obraz namalowany w dialogu z obrazem Rembrandta, na którym artysta uwiecznił syna zamyślonego nad zadaniami. W swojej twórczości Cieśniewski często podejmuje dialogi z wybitnymi przedstawicielami klasycznego malarstwa, także ze sztuką antyczną, odświeżając ciągle pytania dotyczące istoty obrazu, jego treści filozoficznych, estetycznych, kompozycyjnych, a także problemów technicznych. Cieśniewski zdaje się mówić, że konflikty dotyczące istoty człowieczeństwa ciągle pozostają te same. Artyści stają jednak ciągle na nowo przed tym samym zadaniem, jak przełożyć język doświadczenia na wizualną współczesność, czyli, jak to ujmuje Cieśniewski, jak stworzyć nowe. Dla profesora Cieśniewskiego punktem wyjścia do tworzenia nowego nie jest jednak ślepy traf lub sięganie w pustkę, a mozolne przetwarzanie starego, dokładanie nowych warstw do tego, co było i ciągle jest. Tytus Cieśniewskiego pojawi się za chwilę na aukcji ToTuart i będzie to okazja, by stać się prywatnym uczestnikiem zmagań Cieśniewskiego, zatrzymać dla siebie jego myśl.